I to jest to, co w Marriotcie nagrywali, tak?
Napad na bank, my niczym Bonnie i Clyde. Lubimy gonić marzenia, lubimy też gonić hajs. Napad na bank, nie wprowadzamy już zmian. Nieważne co będzie jutro, na siebie już mamy plan.
To sponsorowany teledysk? To jest coś takiego jak te Duty Donuts? Fajnie.
Trochę za późno, by przestać, za dużo we mnie nadziei. Nie miałem zamiaru strzelać, ale dla ciebie bym strzelił. Z życia wyciskamy nektar, bez dylematów jak Nelly. Nie miałem zamiaru szeptać, dla ciebie mogę to zmienić. Bang bang, znam cię na wylot jak rentgen. Razem zrobimy tą pęgę, dlatego chwyć mnie za rękę. Ej, bang bang, nawet jeśli to jest błędem, biegnijmy już swoim tempem. Ja nie widzę granic jak Schengen, no nie, nie.
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
No myślałem, że już.
Robimy ruchy nareszcie, robimy ruchy na mieście. Patrzymy tylko na siebie, już nie patrzymy na resztę. Ludzie się gapią na ręce, ludzie wywołują presję. To bywa ciężkie, nie chcę czuć jej już nigdy więcej. Nowe ciuchy, nowe dziary, nowe buty, nowe plany. W wyglądzie zachodzą zmiany, lecz w środku dalej tacy sami. Ej, w internecie nowe dramy. Kto jest true, a kto jest fake, ej. Kto był tu, a kto już nie. Wiem, że razem rozbijemy safe, więc
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz, yeah. Zasłonię twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz, yeah. Zasłonię twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle. Znam noc, ust jej smak wyławia ze snu znów. 3:02, nie mogę spać. Rytuał gwiazd, idę tam w tan, idę tam w tan. Ja znam noc, noc to ja, dotyka mnie znów.
Trzecia dwa, za oknem mgła. Chcę, żeby szła, po cichu szła, po cichu szła.
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz. Zasłoniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
No nie wiem, no ja chyba głupi jestem, bo ja tego tak ogólnie nie zrozumiałem, no. Tak szczerze to tak. No to nie zrozumiałem, no. Tak inaczej, ja bardzo się cieszyłem jak ten, znaczy bardzo się cieszyłem, no też nie było tak, że wuja siedzi i mówi, o kur...